Witajcie! Przedstawiamy kolejne pole bitewne w Heroes of the Storm. Czas przyjrzeć się mechanice pewnej krainy w Nexusie zwanej Smoczymi Włościami. Smocze Włości to pole bitewne z trzema alejami, nad którego centrum góruje złowieszczy posąg Smoczego Rycerza. Jeśli chcecie posiąść jego moc, musicie się rozdzielić i wspólnie przejąć kontrolę nad smoczymi kapliczkami na górze i na dole mapy. Gdy zajmiecie obie kapliczki, jeden z członków drużyny może przebudzić Smoczego Rycerza i zmienić się w tego potężnego wojownika. Smoczy Rycerz jest niezwykle wytrzymały i zadaje dotkliwe obrażenia. Może też likwidować zionięciem całe grupy stronników, więc przeciwnik będzie się miał czego obawiać. Jakby tego było mało, może on co jakiś czas wykopać wrogiego bohatera z walki. Drużyna, która przejmie kontrolę nad Smoczym Rycerzem, zwykle zajmie się następnie niszczeniem wież, fortów, twierdz, a ostatecznie także bazy wroga. W praktyce przebudzenie Smoczego Rycerza nie jest takie łatwe, szczególnie gdy przeciwnicy starają się do tego nie dopuścić. Spodziewajcie się walk drużynowych na całej mapie, nie tylko przy kapliczkach, lecz także przy obozach najemników i posągu Smoczego Rycerza. Aby zwyciężyć na tym polu bitwy, trzeba strategicznie rozmieszczać bohaterów i nieustannie reagować na ruchy przeciwnika. Która drużyna posiądzie moc Smoczego Rycerza, a która jej ulegnie? Udajcie się do Smoczych Włości i przekonajcie się sami.